Witam serdecznie na kanale Ostoja Tradycji w naszej izbie. No nie mamy szczęścia ostatnio do naszych podcastów historycznych, w sensie do oglądalności przez Państwa. Trochę się poskarżę na ten fakt, ale go tłumaczę sobie tym, że wszyscy teraz, czy też prawie wszyscy interesują się i żyją wyborami. Stąd przerzucili wszyscy swoją aktywność, czy większość na sprawy wyborcze, na tą batalię już w tej chwili pomiędzy dwoma kandydatami, czy też dwoma siłami, które uczestniczą w wyborach. Ale ponieważ jesteśmy kanałem o profilu takim historycznym, historia i tradycja, to spojrzymy w taki bardzo ciekawy sposób na ten wybór, który nas czeka w niedzielę. Mianowicie spójrzmy na ten wybór oczami naszego przodka sprzed kilkuset lat. Jakby głosował, czy co by brał pod uwagę, bo oczywiście nam taki teoretyczny przodek nie powie <laughs> dzisiaj, jakiego wyboru by dokonał, ale przez to, co o nim wiemy, co wiemy o takim statystycznym szlachcicu, uczestniku życia publicznego, politycznego ówczesnej Rzeczpospolitej, co by brał pod uwagę? A teraz jakiego okresu miałby być to obywatel? Otóż weźmy taki najlepszy dla nas historyczny okres istnienia państwa polsko-litewskiego i później Rzeczpospolitej Obojga Narodów po połączeniu. Taki XVI do połowy XVII wieku. A dlaczego ten okres? Otóż dlatego, że to był czas, kiedy Rzeczpospolita była w pełni suwerenna, w pełni silna. Dlatego, że tego już nie mamy od prawie 300 lat, sama dawała sobie bezpieczeństwo, nie potrzebowała sojuszy, nie potrzebowaliśmy sojuszników na papierze, ani też w realu. Nie potrzebowaliśmy wojska sojuszniczego, żeby zapewnić bezpieczeństwo, czy też zapewnić stałość istnienia tego królestwa, tej Rzeczpospolitej. Od kilkuset lat, do dwustu kilkudziesięciu lat, zauważcie, jak mowa jest o polskim bezpieczeństwie, o odzyskaniu niepodległości, o bezpieczeństwie jako takim. Za każdym razem jest pytanie, z kim, kto pomoże i na kim się oprzeć. Dlatego wziąłem ten okres, bo ci obywatele mieli inną percepcję. Oni byli obywatelami państwa, które, można by powiedzieć, nie przegrywało. Było w pełni silne, było bardzo mocne, było potęgą regionalną. Dwa, Sami dla siebie stanowili prawo. Nawet niechętnie przyjmowano wzorce z zewnątrz. A już nie mówię o tym, żeby tak jak dzisiaj to mamy, prawo było po prostu aplikowane z zewnątrz, z zewnętrznych struktur. Może ktoś mieć wątpliwość, czy takie historyczne spojrzenie na sprawy współczesne jest dobre. Odpowiedź może być dwojaka, aczkolwiek ja zaproponuję to w ten sposób. Jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w Europie, to na to, jak funkcjonują państwa, narody współczesne, to i patrząc historycznie, to ich wektory, kierunki ich działań nie zmieniają się jakoś znacznie. Tych, które przetrwały oczywiście, bo nie ma dzisiaj już Cesarstwa Austriackiego i no, jeżeli byśmy uznali, że Austria jest jakimś tam kontynuatorem, no ona już jest tylko fragmentem potęgi, którą kiedyś zbudowali Habsburgowie i ona wypadła jakby z gry. Ale klasyczny przykład, Rosja, która istnieje w różnych formacjach, w różnych formach od setek lat. Jej sposób funkcjonowania zasadniczo się nie zmienia, jej kierunki działania zasadniczo się nie zmieniają. Jest to zawsze duże obszarowo państwo, które ma potężne zasoby, ale ich nie wykorzystuje do własnego wzrostu, tylko zagarnia sobie, zagarnia, zagarnia. No to jest taki wektor, taki trend, <laughs> można by powiedzieć. Drugi nasz wielki sąsiad, Niemcy. Popatrzmy na to. Od Cesarstwa Niemieckiego zawsze są zainteresowani, chcą mieć wpływ na to, co się dzieje w najbliższym otoczeniu, a już szczególnie na wschodzie i to bez względu na sposób, na organizację, czy to było państwo krzyżackie, czy to były Prusy, to jest zawsze ta chęć wpływu na rzeczywistość w Europie, a na pewno już w tak zwanej Mitteleuropie. Więc pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, Unia Europejska, w Unii Europejskiej Niemcy też chcą mieć wpływ i mają przemożny wpływ poprzez to, no nie mają już na szczęście tej tendencji militarnej. A tak się sprawy poukładały, że ograniczono im tą możliwość, ale politycznie jak najbardziej. Chcą mieć wpływ i mają w krajach, mają w Komisji Europejskiej, w systemie tym biurokratycznym, przy wsparciu Francji w zasadzie decydują o kierunku Europy. Spójrzmy na taką małą Szwajcarię. Niezależne państwo oparte na republikańskich wartościach, na tej obywatelskości. Oni z tego nie rezygnują. Chcą być niezależnym krajem, korzystać z handlu, z przepływów pieniędzy i rządzić się po swojemu w sposób charakterystyczny, gdzie mamy tamte dużą tą siłę demokracji bezpośredniej. Oni z tego nie rezygnują, czyli zasadnicze rzeczy, jeżeli historia tego nie zmiecie, nie zmieni, to się nie zmieniają w przypadku tych krajów, które wymieniłem. Jakie my w tej Europie mamy zająć miejsce? Kim mamy być w tej Europie? Czy, i tutaj właśnie nasz hipotetyczny przodek jakby na to spojrzał, to by się za głowę złapał, jak roztrwoniły pokolenia tą pozycję, którą Rzeczpospolita miała. I zadałby sobie pytanie, skoro już tak się stało, czy któraś z tych sił, które dzisiaj tak wiele mówi, obiecuje w wyborach, gwarantuje marsz w tym kierunku, czy w ogóle prezentuje taki kierunek. Bo to są twarde fakty, bycie państwem, mocarstwem regionalnym, bo tak trzeba mówić, czy też państwem istotnym regionalnie, jak chcecie to nazywać, ale powracamy do takiego obrazu pierwszej Rzeczpospolitej, z tego okresu, o którym mówimy. To jest państwo, które ma wpływ. Samo stanowi o sobie i ma wpływ na to, co się dzieje w jej najbliższym otoczeniu, tak żeby była w pełni bezpieczna. To jest rzecz, która jest nam niezbędna. Są tacy, którzy twierdzą, że Rzeczpospolita może istnieć tylko jako silne państwo. I ja się z tym zgadzam. Nie ma perspektywy mówię dziesiątek, setek lat dla innego bytu tutaj. To jest prawie rzecz pewna. Oczywiście stawianie na sojusze jest rzeczą ryzykowną, bo historia pokazuje, że, i tu się odwołuję do tego, co mówiłem na początku, że najlepiej nam było wtedy, gdy sami byliśmy silni, sojusze raczej się nie sprawdzały, czy też prawie się nie sprawdzały. Jeżeli zapytamy, który sojusz przyniósł nam korzyści, to będzie naprawdę trzeba się nagłowić, żeby poza Unią Polsko-Litewską wskazać taki korzystny dla Polski sojusz, dla Polski taką umowę, trwałą umowę. Zazwyczaj kończyło się to, zazwyczaj były to sojusze tak zwane egzotyczne albo nieskuteczne. Trudno sobie wyobrazić sytuację, gdzie nasz ten teoretyczny, historyczny przodek wspiera taką sytuację, że przekazuje swoim głosem władzę w ręce jednego prezesa partii, szefa, szefów, czy jakiejś nawet wąskiej grupy. To było wbrew ideałom republikańskim, to się nie sprawdzało. Takie absolutystyczne formy, one może były dobre dla tych dworów, dla władców, ale dla mas, które musiały iść do tych wojen, które oni organizowali, do tych wielkich konfliktów światowych, to nie było dobre dla Europy. Ja tutaj już zboczyłem w kierunku oceny tego absolutystycznego kierunku, na który się nie zgodziła Pierwsza Rzeczpospolita, a którego ofiarą w konsekwencji została, więc bo to monarchowie absolutystyczni trzech zaborców zniszczyli Rzeczpospolitą jako ten ideał republikański, który zagrażał, że się tak wyrażę, ekspansji idei na Europę i zniszczenia szyków tym despotom. Tak to trzeba sobie powiedzieć. Wiadomo, że historia europejska tego tak nie mówi otwarcie, bo ona z tego wyrosła. I tego ducha takiego powrotu do tej ekspansywności mamy teraz w formie tych proponowanych zmian w Europie, w Komisji Europejskiej, czy też w ogóle w tych strukturach europejskich. To nie jest nic innego jak nowy, oświecony absolutyzm w nowej formie. A w kontrze są republikańscy Polacy, którzy jak zwykle chcą się czuć gospodarzami, chcą mieć wpływ na bieżące funkcjonowanie czy Polski, czy Europy. I tutaj ten gen się ujawnia. I na pewno powinniśmy dużo brać z tych idei republikańskich naszych przodków i rozpocząć taką rozmowę, czy nasza Rzeczpospolita nie mogłaby wyglądać inaczej, bardziej republikańsko, bardziej demokratycznie. Demokratycznie nie, że nas to ktoś mami przy okazji tych wyborów, tylko mieć realny wpływ poprzez to, że są okręgi jednomandatowe, przynajmniej część, że są referenda, że my wyrażamy na bieżąco swoją wolę, a ten nasz przedstawiciel w formie posła nie jest podległym prezesa zarządu partii, jednej czy drugiej, tylko przyjeżdża tutaj, tak jak kiedyś na sejmiki ziemskie, za każdym razem przed posiedzeniem Sejmu, żeby dowiedzieć się, jakie jest spojrzenie na sprawy, które będą debatowane, albo propozycje, dowiedzieć się od tych, którzy go wskazują, którzy go wybierają. Więc oczywiście my nie jesteśmy tutaj Fundacji Łani Króla Jana grupą rekonstrukcyjną Pierwszej Rzeczpospolitej, bo to nie o to chodzi, to nie jest ten cel, tylko chcemy zwracać uwagę i będziemy to robić po wyborach mocniej na ten kierunek republikański, na to, że nasze wzorce republikańskie, ten sposób funkcjonowania Rzeczpospolitej, którą przedstawiałem jako wielkie państwo, które miało sukcesy, mieliśmy wojsko, które miało swoją taktykę. Nie potrzebowaliśmy nic kupować z krajów ościennych, kontraktować. No tam wiadomo, co jakiś czas pojawiała się potrzeba zaciągu tam piechoty i tak dalej, ale to było wszystko w ramach własnej myśli strategicznej. Myśmy się nie podpierali niczym, myśmy mieli swoich wielkich wodzów i swoją wielką strategię, konie, jednostki kawaleryjskie, które budowały przewagę. Co ważne, w wojnach i ze wschodem, i z południem, i z zachodem. Czyli różne, obsługiwaliśmy różne taktyki wojowania sami. Więc to nieporównywalne. Ale wrócę do tego wątku republikańskiego. Właśnie dlatego też tak chętnie siadano na koni, walczono z najeźdźcami, z wrogiem, bo wszyscy czuli się w tym państwie gospodarzem. Była ta równowaga, był ten balans. I na pewno z punktu widzenia przodka naszego, z tego okresu omawianego, nie zgodziłby się na to, czy nie postawiłby krzyżyka na to, że dzisiaj de facto będzie sprawował władzę w państwie jeden prezes partii. I wydaje mi się, że to nie jest tak, że historia nam nie może przekazać, podpowiedzieć dobrych rozwiązań. Jak to, żeby zwiększyć siłę obywatela, wpływ pojedynczych obywateli na państwo, a po drugiej stronie, czyli w kontrze do tego, że pojedyncza osoba ma pełnię władzy.